Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z cyklu Wedding Planner od Kuchni. Ja nazywam się Iwona Przybojewska, a jestem organizatorem nowoczesnych wesel, eventów i przyjęć okolicznościowych. Czyli jestem z EventByEv tam, gdzie trzeba i należy celebrować jakąś ważną okoliczność. Dzisiaj witam Cię z Zakopanego i chciałabym Ci pokazać jeden z najnowszych projektów w naszej ofercie, więc zostań ze mną i pokażę Ci jego kulisy, jak zostały przygotowane i jakie możliwości daje Tobie. Jeżeli śledzisz mnie na Instagramie Iwona Przybojewska kreseczka PL, to wiesz o tym, że przez jakiś czas w ostatnim miesiącu byłam w Zakopanem i w okolicach. Po pierwsze sama się kształciłam tutaj z zakresu fotografii, ale też przede wszystkim miałam specjalną misję. Jak do tego doszło? Za chwileczkę Ci opowiem. Na jednej z kolacji z zespołem EventByEv siedziałam i oznajmiłam dziewczynom, a jakby tak zacząć organizować kolacje zaręczynowe z widokiem na Tatry? Znacie moje dziewczyny i one powiedziały tylko tak, jedziemy, robimy i tak się wydarzyło. Czyli dobrze wiecie, że w EventByEv po prostu jest pomysł, a później jest akcja, realizacja. Nie było to łatwe, ponieważ po pierwsze trzeba znaleźć godne miejsce dla takich wydarzeń. Trzeba znaleźć osobę, która będzie się tym zajmowała. Później trzeba zrobić wizję lokalną, zdjęcia i tak dalej. Więc generalnie przedsięwzięcie po pierwsze i finansowe, i czasowe, ale dzisiaj, dlatego że oglądasz ten film, znaczy, że wszystko powiodło się po naszej myśli. Ja jestem teraz dokładnie w tym miejscu, gdzie będziemy organizować dla Was właśnie takie kolacje i jak pakowałam się z samochodem tutaj właśnie, żeby wyjeżdżać, to wszyscy się zastanawiali: Iwona, do Nowego Jorku leciałaś z walizką po prostu, z bagażem podręcznym, do Tajlandii spakowałaś się w 40 litrów, ale jedziesz do Zakopanego na kilka dni i masz po prostu po dach wypełnione auto kombi. Tak, musiałam się tak zapakować i tylko dlatego, że właśnie chcieliśmy od razu zrobić tutaj pierwszą naszą realizację. Ja za chwileczkę pokażę Tobie taki backstage i kulisy przygotowania pierwszej kolacji zaręczynowej. Jak wiesz i jak śledzisz nas od dłuższego czasu, my takie kolacje organizujemy również nad morzem, albo przede wszystkim od tego zaczęliśmy, nad morzem. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to wejdź po prostu na stronę kolacjenaplaży.pl i tam się możesz zapoznać i ze zdjęciami, i z naszymi wcześniejszymi realizacjami. Dlatego jeżeli teraz stoisz na jakimś takim, przed takim wyzwaniem, czy zaręczynowym, czy może chcesz komuś sprawić jakąś niespodziankę, urodzinową, to pamiętaj o tym, że my teraz działamy już od morza aż po Tatry. Ja za chwileczkę, tak jak wspomniałam, pokażę zdjęcia, filmiki tutaj z kulis i będziesz mógł, będziesz mogła wybrać, czy chcesz zorganizować właśnie taką kolację z widokiem na Tatry, czy z widokiem na morze. Możesz dać mi też tutaj odpowiedź w komentarzu, czy bliżej Ci właśnie do wody, czy bliżej Ci do gór. Będę bardzo szczęśliwa, jeżeli właśnie tutaj odpowiesz, bo wtedy będę wiedziała, jakich mamy po prostu wielbicieli w społeczności EventByEv. Więc ja tymczasem się z Tobą żegnam, a Ty daj znać, czy kolacja nad morzem, czy kolacja w górach i przekazuję Cię tutaj teraz do backstage'u.
Jest godzina 4 nad ranem, a ja tak naprawdę mam głos, jakby było w samo południe, ponieważ jadę właśnie do Zakopanego, słuchajcie. Niesamowicie się cieszę, trzeba było wstać w nocy, jadę właśnie po moją przyjaciółkę na dworzec i później ruszamy właśnie w trasę ponad 700 kilometrów. Jak na mistrza zarządzania sobą w czasie przystało, będziemy nie tylko chodzić po górach i nie tylko zwiedzać, ale realizować jeszcze dwie misje, przynajmniej ja. Jeżeli chodzi o pierwszą kolejność tego wyjazdu, to będziemy uczestniczyć w warsztatach Couple Away, warsztatach fotograficzno-podróżniczych, więc jak tylko zobaczycie jakieś lepsze zdjęcia na moich profilach instagramowych, to Wam je oznaczę, to wynik na bank tego szkolenia. W drugiej kolejności będę realizować misję poszukiwawczą, po pierwsze osoby, a po drugie miejsca, do tego, by realizować, uwaga, kolacje zaręczynowe z widokiem na Tatry. Nie wyjadę z tego Zakopanego, dopóki tego nie znajdę i miejsce będzie równie odpowiednie jak na przykład plaża w Orłowie, czy inne dzikie takie miejscówki, które wykorzystujemy na to, by organizować te niezapomniane, cudowne zaręczyny. Trzecia misja to odpoczynek i też bym chciała wykorzystać to, że mogę być w tym roku latem w górach, bo jak wiecie, w takim tradycyjnym sezonie, jakie były przez 8 lat wcześniej, jakie realizowałam, nigdy nie było możliwości na to, żeby mieć taki dłuższy urlop, a nawet kilka urlopów latem. Więc to są takie dwie misje, my ruszamy i będę Wam pokazywać, jak to będzie się działo tam po kolei. Jeżeli chcecie, to też później Wam pokażę zdjęcia na przykład, które udało mi się zrobić na warsztatach fotograficznych z Justyną i z Pawłem, dlatego bądźcie ze mną, ale przede wszystkim czekajcie na kulisy kolacji i trzymajcie kciuki, żeby tam się wszystko nam udało.
Jesteśmy już po warsztatach fotograficznych i idziemy z naszym przewodnikiem w plener, żeby zobaczyć, czego się nauczyliśmy. Czy polecam przewodnika, to się jeszcze wszystko okaże.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tak,
To się okaże.
Jest godzina dokładnie 4:15 i jak wiecie, bardzo często zdarza mi się jeździć na wschód słońca w Gdyni, a dzisiaj jadę zobaczyć, jak ten wschód słońca wygląda w Tatrach. Zobaczymy, czy było warto wstać, ale na pewno było warto wstać, żeby to sprawdzić na własne oczy i żeby wiedzieć później, co proponujemy naszym klientom, naszym parom, które będą decydować się na to, żeby właśnie przygotowywać kolacje, czy to zaręczynowe, czy urodzinowe, o wschodzie słońca z widokiem na Tatry. Dlatego widzicie, wprowadzenie własnego produktu na rynek, nowego produktu, wymaga nieco poświęcenia i zaangażowania. Ja jadę teraz i za chwilę Wam pokażę, czy było warto.
Może troszkę niżej zejdźmy.
Ja wiem, że niektórzy o 4:00 rano śpią. Ja nie. <laughs> Ja nie, bo szkoda ominąć takie widoki. I takie. Jestem już na miejscu, jest wschód słońca i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę opłacało się wstać. Zaraz Wam pokażę, tylko zejdę, co mnie spadła ze stoku. I zaraz pokażę Wam, jaki jest turbo widok. Czuję, że na zdjęciach i na wideo nie jest aż tak pięknie jak na żywo, ale naprawdę. Ja jestem z nadmorza i jakby ktoś przygotował mi taką kolację, to bym była zachwycona. Idę trochę bliżej, żeby pokazać Wam, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj potrojona ekipa w akcji. Katarzyna tutaj dopieszcza stół. Anna robi making of. A tak możecie mieć wy.
Daj znać, czy podoba Ci się ta lokalizacja na celebrowanie jakiegoś ważnego wydarzenia, czy to będą zaręczyny, kolacja urodzinowa, czy może celebracja którejś rocznicy Waszego ślubu. Ja oglądałam tutaj Tatry oświetlone o wschodzie słońca i o zachodzie słońca i to jest naprawdę jakaś magia. Więc tak ostatecznie daj znać, czy bardziej podoba Ci się lokalizacja w Tatrach, czy nad morzem. Daj koniecznie znać w komentarzu poniżej tego wideo, czy oglądasz to na YouTubie, czy na Facebooku, będzie mi bardzo miło. A ja już dzisiaj serdecznie Cię zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Wedding Planner od Kuchni w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca o godzinie 21 na Facebooku. Jeżeli nie widziałaś, nie widziałeś wszystkich wcześniejszych Wedding Planner od Kuchni, to zapraszam Cię na nasz kanał na YouTubie, ale najbardziej zapraszam Cię na Instagram. Tutaj podlinkuję dokładnie, gdzie nas znajdziesz, ponieważ tam oczywiście wszystkie nasze realizacje ślubne, weselne, eventowe oraz kolacje zaręczynowe, ale przede wszystkim kulisy powstawania tych niezwykłych wydarzeń. Dziękuję Ci za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia online, a być może offline.